Uroczyste rozpoczęcie roku szkolnego 2021-2022 w społecznej, niepublicznej, ogólnokształcącej Szkole Muzycznej pierwszego stopnia w Słubicach przebiegło oczywiście, jak wskazuje na to profil szkoły, w muzycznym klimacie. Dyrektor szkoły, pani Agnieszka Zwierzchaczewska, podzieliła się z nami dobrą informacją związaną z rosnącym zainteresowaniem szkołą wśród młodych ludzi oraz ich rodziców.
W szerokim składzie, bo dokoptowało do nas bardzo dużo uczniów, także tu się cieszę, bo szkoła idzie do przodu, rozwija się, także to jest taki ogromny sukces po roku mojej pracy, tak? Bo tak naprawdę dzisiaj mogę powiedzieć, mam rocznicę przyjęcia tutaj stanowiska dyrektora i jestem ogromnie dumna i zadowolona w ogóle po tej dzisiejszej inauguracji, bo widać było też taką radość i tych dzieci, które do nas przyszły, bo wiadomo, że ktoś jak u nas nie był na rozpoczęciu czy zakończeniu, to nie wie, że u nas jest tak artystycznie, że gra muzyka, że jest wesoło, że jest luźno, że jakby nie mamy, no oczywiście trzeba pewne standardy zachować, tak, mamy jakąś sztampę, ale jednak ta część artystyczna doprowadza do tego, że taki wprowadzamy troszeczkę uśmiech, luz, także tak, jesteśmy gotowi, także i na te restrykcje, które gdzieś tam nas ograniczają, ale myślę i jestem pełna nadziei, że będziemy mogli te 10 miesięcy przejść normalnie. Także.
No właśnie, jak zapowiada się ten rok szkolny dla państwa szkoły? Rozumiem, że priorytetem, jak co roku pewnie, egzamin ósmoklasisty.
Tak, egzamin. No, tamte wyniki pokazały, że jednak te dodatkowe zajęcia, które stworzyliśmy mimo pandemii, mogliśmy sobie gdzieś tam pozwolić na takie dodatkowe zajęcia w małych grupach. I to dało też taki efekt, że nasza szkoła na bardzo wysokim poziomie zdała te egzaminy. Ja jestem bardzo dumna, zresztą wszyscy uczniowie z tej klasy trafili do bardzo dobrych liceów, do bardzo dobrych szkół, które sobie wymarzyli, bo i dwie uczennice też poszły do Niemiec. Także to też pokazuje, że mimo tej pandemicznej sytuacji, że jeżeli stworzymy im jakieś dodatkowe elementy, dodatkowe warunki, to co też dzisiaj w liście od ministra czytałam, że będą te zajęcia wyrównawcze i to jest potrzebne. I mam nadzieję, że przy pomocy jakby i wsparciu też ministerialnym, tak, no bo wiadomo, że my sami nie jesteśmy w stanie wszystkiego stworzyć, że nadrobimy ten stracony czas i obecni nasi ósmoklasiści też wystartują ze słupkami do góry.
Podczas występów uczniów szkoły zaśpiewała Sara Egwu James, zwyciężczyni czwartej edycji The Voice Kids Poland, a od tego roku również uczennica tej szkoły.
Please save me, anyone. Oh, is there anyone? I need someone now. Anyone, please save me. Anyone, oh, is there anyone? I need someone now. Stories and 101 songs. I full stop wanna sing. Nobody's listening to me. Nobody's listening.